Eee, niska gotowość. Jest tu, widzisz cele, masz kontrolę nad całym sektorem i we własnym tempie sobie strzelasz. Do, no, do tego na wprost, do prawego. Jak gotowy, to jedziemy. Bezpiecznik i na dół. Pracujemy, już uczymy się pracy na bezpieczniku. I jak gotowy, to jedziemy. Dobra, zabezpiecz broń. Było pięć. Teraz pięć, wysoka gotowość. Czyli przyjmij wysoką gotowość. Wzrok tuż nad, nad celownikiem. Jak gotowy, to jedziemy. Dobra.